Pierwsze, Katakros podbił ziemię na wschód od Shaish Nadir, znane kiedyś, przed erą chaosu, jako Imperium Osaja. Była to spora połać terenu, kiedyś należąca do Mortarchy Nekropolii, ale od dawna podbita przez inne siły. Katakros szybko przypomniał im o tym, kto jest prawowitym władcą. Żniwiarze rozpoczęli metodyczne czystki na ziemiach swojego starego imperium. Podczas tej kampanii wyczyścili sporo plemion chaosu, kilka królestw skorumpowanych duardinów oraz hord zielonoskórych. Materiał zebrany podczas żniw posłużył kapłanom z zakonu Mortician do jeszcze intensywniejszej produkcji żołnierzy. Największe wyzwanie Mortarcha ujrzał w Stormcast Eternals, w dzieciach Sigmara. Podczas bitwy na rzece Draxmatic siły Katakrosa rozbiły w pył Greyhoundów należących do zakonu Anvils of the Heldenhammer. Podczas tej rzezi pan żniwiarzy po raz pierwszy, ale nie ostatni, odpłacił swoim oprawcom za więzienie go przez wieki. W ciągu kilku następnych lat Katakros odzyskał w pełni kontrolę nad terytoriami swojego dawno zapomnianego imperium. Dodatkowo jego kampania wojenna dostarczyła jego kapłanom masy materiału, ton kości, z których wytworzono kolejnych żołnierzy. Pierwsza kampania żniwiarzy kości z Osaja zakończyła się pełnym sukcesem. Legiony Katakrosa sprawdziły się, ale Mortarcha wiedział, że jego następny ruch przetestuje jego żołnierzy poza granice wytrzymałości. Jego pan, Nagash, od dawna pragnął uderzyć w Eight Points i zdetronizować Archaona Wszechwybrańca. Katakros, który nadal ponad wszystko cenił sobie najbardziej skomplikowane strategicznie wyzwania, wiedział, że spełnienie pragnienia jego mistrza może być największym wyzwaniem wojennym, jakie spotkało Mortarchę. Eight Points było półkrainą odizolowaną od wszystkich innych wymiarów. Znana kiedyś jako All Points, ta samotna wyspa w Eterpustce znana była podczas ery mitów jako miejsce, które nie istniało nigdzie, ale prowadziło wszędzie. Z ogromnych wrót znajdujących się w All Points można było dostać się do każdej z krain. Dlatego też miejsce to stanowiło witalne serce handlu i wymiany ośmiu krain w erze mitów. Zanim nie zostało brutalnie podbite przez Archaona i przemianowane na Eight Points, tron Wszechwybrańca.
Do tej odizolowanej krainy prowadziło tylko 8 wejść w całym uniwersum. Każde chronione przez Allgate. Gigantyczne bastiony stworzone do odpierania nawet najliczniejszych najeźdźców. Te, które kontrolowane były przez siły Archaona, zostały umocnione piekielnymi machinami i konstrukcjami wojennymi oraz obłożone tysiącami okutych w czarne zbroje wojowników chaosu. Te, których nie kontrolował Wszechwybraniec, należały albo do wrogów Nagasha, albo były dla niego niedostępne. Dla wielkiego nekromanty najbliższym dostępnym wejściem do domeny Archaona były wrota końca Shyish. Chociaż nadal ufortyfikowane były przez siły Wszechwybrańca licznie broniące wejścia do jego krainy, to gdyby Nagashowi udało się je podbić, miałby dostęp do Eight Points. Katakros analizował każdy aspekt potencjalnych prób odbicia wrót dla Nagasha. Gdyby nawet mu się udało i odzyskałby wrota końca, to był pewien, że po ich drugiej stronie czekałaby na niego niezliczona horda chaosu w licznych fortyfikacjach. Mortarcha był pewien, że jego żniwiarze byliby w stanie odbić spory kawałek terenów po drugiej stronie wrót, ale obawiał się, że w końcu zostaliby otoczeni, zepchani przez liczne ufortyfikowania do niekorzystnych pozycji i walki na zasadach wroga. Mortarcha potrzebował sił, dla których te konstrukcje obronne, ściany i bramy nie będą problemem. Posłał szybko posłańca do Dolorium, do samej Lady Olynder, o wsparcie ze strony eterycznych legionów Nighthaunt. Zagadka, jak podbić Eight Points, nie była łatwa nawet dla geniuszu Katakrosa. Archaon, do którego należała ta półkraina w centrum kosmosu, dobrze wiedział, jak bronić swojej siedziby, gdyż sam był jedynym generałem, który był w stanie podbić to odizolowane miejsce. Przez całą erę chaosu rujnujące potęgi słały całymi legionami swoje demony, bezskutecznie próbując podbić All Points i cywilizację ludzi, elfów i duardinów, których gildie broniły tego miejsca. Dopiero gdy Wszechwybraniec przybył do All Points, sytuacja się zmieniła. Archaon zmusił legiony demonów do porzucenia swoich bogów i ruszenia pod sztandarami Trójokiego Króla. Jego przebiegłość i brutalna siła podległych mu armii chaosu spowodowały, że po raz pierwszy w historii bastiony Allgate spadły, a Trójoki Król przejął władzę nad najważniejszym miejscem w kosmosie.
Cywilizacje All Points zostały wybite jedna po drugiej, a na ruinach ich królestw powstały bluźniercze totemy, oddające hołd rujnującym potęgom. Dla samego Archaona ta półkraina była idealną lokacją, z której mógł przepuszczać swoje krucjaty we wszystkich ośmiu krainach. Zniewalając miliony mieszkańców, wykorzystał natywnych dla All Points formoroidów, cyklopowatych budowniczych, którzy rozpoczęli budowę największej z fortec Archaona, Varanspire. Varanspire to najprawdopodobniej największa z twierdz ośmiu krain. Jej skala powala. Jedyne, co wielkością dorównuje Varanspire, to należący do Sigmara pałac Azyru. Tak bardzo Varanspire połączone jest z krainą chaosu, że wnętrza tej gargantuicznej konstrukcji przeczą naturalnym prawom. Najeżone kolcami ściany spływają cały czas krwią i łzami umęczonych ofiar. Korytarze zapadają się w sobie, a niektóre schody prowadzą w nieskończoność. Gdyby ktoś wyjątkowo pechowy zagubił się kiedyś w tej cytadeli, mógłby nawet trafić do kryształowego labiryntu Tzeentcha czy ogrodów Nurgla. W samym sercu Varanspire leży hala pokonanych. To w niej, pomiędzy lasem kolumn, na których ktoś wyrzeźbił twarze każdej jednej ofiary Archaona, stoi tron zbudowany z ciemności. Ten tron wykłuty został z dusz pożartych przez zabójcę królów, legendarne ostrze Archaona. I ten tron pozostaje zawsze pusty. Od wieków pusty. Najwięksi demonologowie krain twierdzą, że trójoki król nie zasiądzie na swoim tronie, dopóki pod jego butem nie zostaną zgniecione wszystkie z ośmiu krain. Katakros, mortarcha nekropolii, od dawna nie czuł takiego wyzwania. Zanim jego żniwiarze ruszą, musiał o tym miejscu wiedzieć wszystko, ale o tym porozmawiamy sobie następnym razem.